Yo, siemanko, z tej strony Blue R G D i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars. E, wybaczcie, że taka długa przerwa była na moim kanale, ale zrobiłem sobie taką przerwę. E, dzisiaj niedawno weszła nowa aktualizacja i was trochę tutaj ominęło. Na moim koncie pojawili się dwóch nowych zadymiarzy, między innymi Pan P i Jin. Dzisiaj sobie przetestujemy na odcinku tych dwóch zadymiarzy, trochę już z nimi grałem. Porobimy sobie wyzwania. Yy, wyzwania sobie porobimy, ja już mam tu ósmy poziom. Yy, misje mi się dopiero zresetowały, nowe mi się pojawiły. Yy, dzisiaj będziemy sobie chyba robić yy, zadania z Piper i nagrody chyba, nie wiem, jest nagroda? Jest nagroda, to yy, zrobimy sobie jeszcze nagrody. Yy, najpierw sobie przetestujemy pana P chyba. Yy, ja nim troszkę <laughs> już grałem. Wyleciał mi ze zwykłej skrzynki jeszcze przed aktualizacją. Jeden chyba, albo dwa dni przed aktualizacją chyba. A Jin właśnie wypadł mi dzisiaj z Big Boxa. Yy, tutaj jest Piper, Katz. Panie Katz. Ała, ty dużo bijesz! Ła. Dobra. Napiszcie w komentarzu, czy y, kupiliście y, karnet zadymiarski za, za gemy. Y, ja go chyba nie będę kupował. O nie, problem z serwerami. Jakbyście mieli problem z, serwy, z, z połączeniem albo serwerami, y, to dlatego, że dużo osób loguje się na Brawl Stars. Jest nowa aktualizacja, więc dużo osób loguje się na Brawl Stars. U wszystkich raczej youtuberów tak będzie na odcinku z Brawl Stars. Nie tylko u mnie tak będzie. To nie oznacza, jak wam tak laguje, to nie oznacza, że nie macie tam jakiegoś dobrego połączenia albo coś. Po prostu jest problem z serwerami. Dobra. Bibi tutaj zabiliśmy. siedem power cube'ków i wielkie starcie. Hmm. Sandy. Proszę nie spać. Dobra. E, pierwszą rundę na odcinku wygraliśmy. Panem pięćdziesiąta ranga w ogóle. E, zmieniło się tutaj, jakby ktoś nie wiedział. E, po rundzie ekran wczytywania się zmienił i w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Ja wbiłem sześć tysięcy pięćset pucharków, e, w sumie już sześćset. E, tysiąc tutaj mam, zobaczcie sobie stan mojego konta.
Yy, zadymiarzy tyle mam, dwudziestu trzech. Trochę sobie poulepszałem tych zadymiarzy. osiem bita sobie miałem ulepszyć, ale zapomniałem. Brawo ja. Yy, teraz sobie przetestujemy Gina. Miałem na starym koncie wszystkich zadymiarzy, których teraz mam, oprócz pana Piwo oczywiście, on jest nowy. Eee, Okej. Tu jest skrzynka. Dobra, cyk, cyk. Gdzie ty jesteś? O, uciekasz już. Przykro mi, Gin, y, bu. <laughs> Jaki Gin. Okej, rozwalamy. O, jak mi przykro. Chodź. Mhm. Aha, okej. Dobra, lecimy. I rozwalamy, albo on nas chyba raczej rozwali prędzej. Ten osiem B. O nie, on idzie tutaj, on idzie tutaj, on idzie tutaj! Eee, to ja może zwalę. Co, będziemy tak chodzić? Zostaw mnie. Ja nie wiem, ale ja go mam... Ja zniszczyłem to za niego. Jego. Dobra, tam Barley rzuca swoimi miksturkami. On ma osiem cubów po tobie, Barley. Albo i po mnie. Po mnie. Po mnie, no nie <laughs> gadaj! Oh my god. Kurde, jeszcze mi się Brawl Stars w ogóle ten... Plus siedem pucharów, trzecie miejsce, nie jest najgorzej. Wykonamy sobie teraz... Aha, aha, to, to, to fajnie. Bardzo fajnie. Okej, nieważne. Yy, wykonamy sobie teraz zadanie Piper. Może nam się uda. Mam już jedno zrobione, rundę wygraną Piper. Okej. Oh my god. Hmm. Dobra. Rozwalamy. No nie, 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 nie. Okej. Kurde, pomogłem. O, wy sobie żarty stroicie. Jezu, w ogóle tam gdzie... Ty dostał! Dostał ten tik, jakim cudem on dostał? Dobra, leży.
Jezu! No i co jest z tym połączeniem ciągle? Halo. Dobrze, jestem już. Teraz Brawl Stars nie powinno się zacinać, ani nic. Mam nadzieję, że tak <laughs> będzie. Yy, dobra. Mm, zagramy sobie rundkę Piper. Okej. Okay. Lecimy z nimi, rozwalamy wszystkich. Tam jest Bibi. Ona nie chce nas zabić. Ja się bardzo cieszę. Kurde. Okej. Hmm. Cyk. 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 Wyjdź. Wyjdź stąd. No chodź tu, no chodź tu, no chodź tu. Cyk. Cyk. Daj, nabić. Ho! Powiedziałem, że nie będzie sprawiać tego. I oczywiście mnie wywala, nie? Mm, oczywiście mnie wywala, jak powiedziałem, że nie będzie brosy. Już sprawiało problemów. Mm, Okej, nie, cały czas mnie wywala, no halo, no co jest, no kurde, no to, to, to. Dobra, robimy dwa wyzwania na raz. A co tam? Na nagrodzie Piper. Proszę, oby mnie nie wywaliło. Chociaż ten meczyk. Hmm. O, dobra. Cyk. Cyk. Kurde. Hmm. Nie. Nie! Teraz mi to wyskoczyło jakieś badziewie. Czemu wszystko mi utrudnia ten odcinek? Ej, serio, wszystko mi utrudnia ten odcinek. Mm. Bye bye. Hmm. Aha, co ty zrobiłeś, ból? Nie wiem. Ale to za mądre nie było, bym ci powiedział tak.
Hmm. Tam jest Bull? Nie. Tam jest Barley. Aha, Jackie dostała. Chciałem, żeby Barley dostał, ale Jackie dostał. Dobra, Jackie dostała nawet mocno. Cyk, kurde, przyciągnęła. Ma tarczę. Dobra. Mm. Gdzie jest ta Jackie? Oni tam. O nie. O nie. Zostaw mnie. Cyk, okej. Okay. Dobra. Yy, wykonaliśmy dwa wyzwania chyba. A nie, yy, po prostu ten. Za, wykonujemy dwa wyzwania teraz. Okej, lecimy z kolejną rundą. Okej. Hmm. Hmm. O nie, mają kieła, kieła i Jackie. Dobra, wprowadzimy, proszę nie zgiń. Nie. Czy ja tak dużo wymagam od was, randomy, żebyście nie ginęli? Bo chcę te wyzwanie zaliczyć. O, cię chyba coś takiego jak. Leży, ja też zaraz będę leżał. O. Ja jeszcze głowa tego. Nie, on nas zamknął! Jezu, czemu ty giniesz poko ciągle? Oh my god, think. Cyk. Cyk. Hm. Dobra, dostał. Prowadzimy, jest! Jezu, cztery H P. Proszę nie zgiń, nie zgiń. Nie. Nara. Dobra. Też nie żyje. Chyba to wygramy, chociaż nic nie mówię jeszcze, bo ten kiełek tutaj cały czas nas ostro obija. A oni dokończają. Ja jeszcze to postawię jak ten. Dobra, poleciała na tego.
Okej, chyba to wygramy. Prowadzimy o dziesięć. Nie, zablokowałem się, co? A no tych, tych. Kurde, prawie dostał. Ale dobra, wygraliśmy. Dobra, to by było na tyle tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. No i cześć!